Sportowa rywalizacja, zabawa i dużo uśmiechu. W Skarbimierzu Osiedlu zorganizowano festyn Dzień Dziecka na sportowo.
Dzień Dziecka na sportowo zawsze jest e, przede wszystkim bardzo aktywny i to są największe korzyści, tak, że dzieci wyciągamy z domów, sprzed telewizorów, komputerów i innych urządzeń tego typu. E, no i urządzamy zawody sportowe. Zawsze to jest ruch i zawsze to jest, e, że tak powiem, świeże powietrze, więc o, ja uważam, że to są same korzyści tylko.
Ten dzień by się nie odbył, gdyby nie nasza no, Gminna Biblioteka Publiczna, która zawsze w takich momentach staje na wysokości zadania. E, zaczynamy od dwunastej tutaj na terenie obiektu sportowego Orlik. Zawody sportowe dla dzieciaków do godziny czternastej. E, później przechodzimy na plac koło placu zabaw i tam już moc atrakcji: dmuchańce, kule wodne, gofry. Tutaj na hali sportowej mamy również Archer Tag, to jest takie elektroniczne strzelanie z łuku. Także myślę, że moc atrakcji dla każdego, nie tylko najmłodszego.
Każde dziecko mogło dobrze się pobawić, a przy okazji spędzić czas z rówieśnikami. Organizatorzy zadbali o wiele atrakcji, w tym gry zespołowe.
Mieszkamy niedaleko, chłopaki chodzą do Skarbimierza, do przedszkola, także dzieci są bardzo zadowolone i mogą się wyszaleć.
Po pierwsze, wszystkie dzieciaki, które przychodzą z całego osiedla, e, łapią ze sobą kontakt, integrują się, e, no i widzą, że, że, że to jest dobry sposób na zabawę, że nie tylko przez telefon i rozmawianie ze sobą na komunikatorach, ale też jakby zawody sportowe to jest to, na co mogą poświęcić czas i widzę, że się świetnie bawią, więc myślę, że będą chętnie przychodzić.
Według mnie dobrze, no bo dzieci mają zabawę i no po prostu dobrze mają też dzieci.
W drugiej części wydarzenia dzieci mogły skorzystać z dmuchańców, atrakcji waterball i zajęć z łucznictwa Archer Tag.